Cześć gracze, tu Paweł z R P Gamer kropka p l. W dzisiejszym odcinku polska produkcja, o której huczy cały świat. Nadzieja gatunku komputerowych er pe gów. Nadmuchany reklamą i marketingiem, opity wielkimi obietnicami syn polskiej fantastyki oraz kreatywnej załogi C D Projekt Red. Panie i panowie, Wiedźmin drugi. Wiedźmin dwa to gra wydana i wyprodukowana przez polski C D Projekt. Premiera odbyła się w maju tego roku i można było ją kupić w gadżeciarskiej wersji kolekcjonerskiej, zwykłej płytowej albo ściągnąć z oficjalnego sklepu G O G kropka P L. Nie, nie, nie z torrentów ani nie z peba. Na święta przygotowali też zestaw z pierwszą częścią i audiobookami. Ale przejdźmy do samej recenzji. Historia dwójki toczy się bezpośrednio po wydarzeniach z pierwszej części. Po wyrównaniu wiedźmińskich porachunków z Azarem Javedem, Geralt ratuje króla Foltesta od śmierci z ręki tajemniczego, zmutowanego zabójcy. Jako że udało nam się uratować szanowną żyć króla, zostajemy wcieleni do królewskiej straży przybocznej i chcąc nie chcąc lądujemy z nim na froncie.
No, a teraz słuchajcie. Niebawem idziemy do boju. To przyjemna wojenka. W czasie, gdy rycerstwo będzie się tłuc na murach, my ruszamy prosto do miasta.
Ale panie sierżancie, tam jest rzeka.
I właśnie dlatego od tygodnia zajmowaliśmy się kleceniem tratw i kradliśmy... Puh! To jest, konfiskowaliśmy łodzie rybackie. Na tych łodziach przeprawimy się do miasta. Taki to plan ułożył dla nas jaśnie wielmożny król Foltest. Co wy na to, wypierdki? Niech żyje król! A teraz wymarsz!
Gra składa się ze świetnego prologu, trzech aktów oraz krótkiego epilogu, który niestety jest najsłabszym ogniwem całej rozgrywki. Ale przez cały czas jest bardzo nieliniowo i wcielając się w Wiedźmina musimy lawirować pomiędzy wyborami moralnymi. A co najlepsze, żaden z nich nie jest jednoznacznie zły lub dobry. Na przykład pod koniec pierwszego aktu musimy dokonać wyboru, który zaważy na całej grze, a strona, po której się opowiemy, ma nieporównywalnie większy i bardziej namacalny wpływ na przebieg rozgrywki niż wszystkie decyzje z pierwszego Wiedźmina razem wzięte. I tutaj wielki ukłon w stronę twórców. Odważyli się oni na krok, który zaowocował mieszanymi recenzjami, bowiem wybory podjęte w czasie gry są bardzo widoczne i może się zdarzyć, że gra potoczy się w zupełnie innym kierunku niż myśleliśmy. Aby docenić całą fabułę, nawet nie tyle możemy, co musimy zagrać drugi raz, żeby przekonać się, jak nieliniowa jest ta produkcja. W grze możemy opowiedzieć się za jednym z dwóch głównych bohaterów niezależnych. Każdy z nich ma swoją przeszłość, ideały i absolutnie nie jest papierowym ziemniaczkiem z głupim uśmiechem zamiast twarzy. Vernon Roche to temerski dowódca oddziału niebieskich pasów zajmującego się pacyfikacją nieludzi. To właśnie Vernon wzbudził przy pierwszym podejściu do gry moją sympatię i nawet chwilowo miałem ochotę opowiedzieć się po jego stronie, ale w końcu wybór padł na Iorwetha. Iorweth to dowódca komanda wiewiórek, uważany za bezdusznego mordercę, który na dodatek współpracuje z królobójcami.
No i na tym kończę spoilowanie. Grafika jest naprawdę śliczna, co zresztą właśnie widzicie. I można by tu narzekać, że świat zamknięty, że skakać nie można, że zamiast lasów mamy tunele, po których możemy chodzić ustalonymi ścieżkami. Ale wiecie co, przy takiej dbałości o detale takie problemy przestają mieć znaczenie. Przynajmniej dla mnie. Postacie wyglądają i poruszają się bardzo naturalnie, oświetlenie jest fantastyczne, ale i tak najmocniejszym punktem Wiedźmina są lokacje. Nie jest ich zbyt dużo, ale każda z nich jest dopieszczona w najdrobniejszych detalach. Na przykład obóz króla Foltesta, zakurzony, zatłoczony, tętniący życiem i absolutnie rewelacyjny. W ogóle to mam nadzieję, że ten materiał oglądacie w wersji H D, bo tylko wtedy będziecie mieć jako takie pojęcie o tym, jak to naprawdę fajnie wygląda. Poza tym widać, że projektanci odrobili pracę domową i jest tak, jak powinno być w alternatywnej rzeczywistości fantasy. Ludzie ubierają się na kolorowo i średniowiecznie, kobiety noszą czepce, a dzieciaki pałętają się pod nogami. Do tego nie spotkamy już więcej chodzących klonów. Teraz każdy spotkany człowiek, czy to wieśniak, żołnierz, czy kupiec, wygląda trochę inaczej. Krótko mówiąc, jeśli chodzi o klimat średniowiecznego dark fantasy, to Wiedźmin bije na głowę wszystkie inne pozycje na rynku i po prostu nie ma gry, która choćby w połowie dorównywała mu pod tym względem. Jak wypada mechanika? Tutaj sporo zmian, ponieważ studio zrezygnowało ze starego silnika i przesiadło się na autorski Red Engine i Havok. Ponadto twórcy zrezygnowali z systemu walki opartego na stylach silnym, szybkim i grupowym. Zamiast tego pojawiły się sekwencje ciosów, uniki, bloki i tak jak w Wiedźminie pierwszym znaki. Postacie dostosowują się do ruchów przeciwnika, nie ma schematów. Geralt i jego kompani dynamicznie reagują na to, co dzieje się dookoła. Podczas pojedynków można swobodnie mieszać uderzenia bronią z wykorzystaniem znaków. Styl walki Geralta w dużej mierze zależy od tego, w jaki sposób się go rozwija.
O, szlag by to!
Statystyki postaci są oparte na trzech specjalizacjach: miecza, magii oraz alchemii. Łącząc, łącząc je w takie, a nie inne konfiguracje, decyduje się o tym, kim tytułowy Wiedźmin ma zostać. Wykorzystanie techniki motion capture i opracowanie choreografii starć przez specjalistów dało bardzo pozytywne i miłe dla oka efekty. Co więcej, wydaje mi się, że udają, udało im się w pewnej mierze oddać klimat opisywanych przez Sapkowskiego technicznych pojedynków. I mimo że walka w Wiedźminie jest tak, jak być powinna, czyli szybka, mordercza i widowiskowa, zdania graczy są podzielone. No ale czy możemy zrobić coś więcej poza chodzeniem po lokacjach, gadaniem z napotkanymi osobami i wymachiwaniem mieczem? Ano możemy, ale niewiele. Tak jak w pierwszej części możemy rżnąć w kościanego pokera, możemy lać się na pięści i tutaj dostępna jest nawet bardzo fajna misja poboczna. Czasem musimy się skradać i za pomocą wiedźmińskich znaków zauroczyć strażnika czy zgasić pochodnie. Bardzo fajnym dodatkiem jest arena, która pojawiła się dopiero w wersji dwa zero. Dzięki niej możemy zmierzyć się z przeciwnikami, a gdy zalogujemy się do naszego konta, możemy śledzić rankingi najlepszych wiedźmińskich walk. Mała rzecz, a cieszy, pod warunkiem, że macie oryginała.
Ponadto możemy handlować, czytać księgi i sypiać z panienkami. I to chyba wyczerpuje wszystkie opcje. Za muzykę odpowiedzialni są znów, tak jak w części pierwszej, Adam Skorupa i Krzysztof Wierzynkiewicz. I znów spisali się rewelacyjnie. Mimo że nie mieli do dyspozycji całej orkiestry i ścieżka dźwiękowa powstawała głównie na komputerach, nie odczuwamy tutaj płaskiego, syntetycznego brzmienia. Wręcz przeciwnie, kompozycje są bogate, głębokie i jakby to określić, organiczne. Po prostu żyją i świetnie budują klimat, podkreślając zwłaszcza przepiękne lokacje, nad którymi rozpływałem się wcześniej. W pierwszym Wiedźminie muzyka była bardziej słowiańska i przypominała trochę utwory Michała Lorenza. W tej części nastrój jest zdecydowanie bardziej kinowy i często natrafiamy na ostre kawałki z wykorzystaniem gitar i bębnów. Dla mnie super. No ale troszkę podsumujmy. Co najbardziej mi się w Wiedźminie podoba? Na pewno fabuła i wolność wyborów. Wielkim plusem są też kinowe przerywniki i dobrze wyreżyserowane dialogi. Na plus jest też oczywiście grafika, animacje i muzyka, bo te stoją na naprawdę światowym poziomie. Poza tym rubaszny humor i świetne dialogi, zwłaszcza z krasnoludami. Ogólnie cała gra jest zrobiona super, a w wersji dwa zero nie mam się do czego przyczepić. No ale już jak doszukiwać się słabych stron, to mogę tu wskazać na kilka drobiazgów. Po pierwsze, zbyt mało ekwipunku. Mieczy może i było sporo, jednak detali typu buty, rękawice czy spodnie było zaledwie kilka i wszystkie gorsze od tych, z którymi się startuje w edycji kolekcjonerskiej. Same retrospekcje i nawiązania do oryginalnej sagi też wypadają blado. Sorry, ale nic na to nie poradzę. Nie znalazłem w sobie nawet odrobiny motywacji do szukania tej nieszczęsnej Yennefer. Jak już w pierwszej części odcięli się od tego wątku, to po co drążą temat? Nie ucieszył mnie też brak tradycyjnych filmików. Przecież intro Tomka Bagińskiego praktycznie sprzedało pierwszą grę. Nie rozumiem więc, dlaczego nie dać fanom trochę więcej takich animacji. Poza tym było kilka dziwnych rzeczy związanych z nazwami przedmiotów czy postaciami. Na przykład co jakiś czas napotykałem na chłopów w samych gaciach. Niby nic, ale to psuło mi klimat, gdy cieć miał na głowie czapę, na grzbiecie kurtkę, a na dole same gatki. Na koniec mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że Wiedźmin dwa to produkcja obowiązkowa. Grafika, fabuła, muzyka, wszystko jest tutaj na wysokim poziomie. Jeśli straciliście najlepsze lata życia, ratując Wybrzeże Mieczy przed Sarewokiem, przemierzyliście Sigil w poszukiwaniu śmiertelności, czy dołączyliście do ekspedycji zmierzającej do Kuldahar, to na pewno Wiedźmak po prostu was oczaruje. Dzięki za obejrzenie i zapraszam do komentowania. A jeśli macie ochotę podyskutować, a wiem, że macie zawsze ochotę podyskutować, to zapraszam na nasze forum, do którego link podaję w opisie. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji, to zapraszam do subskrybowania. Tyle na dzisiaj. Na razie.